Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam rozwiązanie zadania 10 z arkusza podstawowego z matury z maja 2025 roku. Po przepisaniu moim pierwszym krokiem będzie przemnożenie tego nawiasu przez 3. Następnie przeniosę 11x na drugą stronę, żeby mieć wszystkie liczby po tej samej stronie nierówności i wykorzystam deltę, żeby policzyć miejsca zerowe. Wzór na deltę to b kwadrat minus 4ac, gdzie to jest nasze a, to jest nasze b, a to jest nasze c. Podstawiając, otrzymamy minus 11 do kwadratu minus 4 razy 6 razy 3, czyli 121 odjąć 72, a to równa się 49. W takim razie pierwiastek z delty równa się 7. Pierwsze miejsce zerowe to minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a, czyli 11 dodać 7 dzielone na 12. Otrzymujemy 18 dwunastych, które można skrócić przez 6 i otrzymujemy 3 drugie. X2 równa się minus b odjąć pierwiastek z delty dzielone przez 2a, czyli 11 odjąć 7 przez 12. To się równa 4 dwunaste. Możemy skrócić przez 4 i otrzymamy 1 trzecią. Teraz wykorzystam wyliczone przez nas miejsca zerowe, żeby zapisać wzór funkcji w postaci kanonicznej. Wygląda to w ten sposób. X minus 3 drugie razy x minus 1 trzecia jest mniejsze od zera. Teraz narysujemy sobie wykres tej funkcji. Najpierw zastanawiamy się, czy ramiona będą zwrócone w górę, czy w dół. Ramiona są zwrócone w górę, kiedy współczynnik kierunkowy jest większy od zera. Współczynnik kierunkowy to liczba, która stoi przy x kwadrat. W naszym przypadku jest równa 6, czyli jest większa od zera, tak więc funkcja będzie taka uśmiechnięta. Będzie miała ramiona zwrócone w górę. Teraz podpisujemy miejsce zerowe. Tutaj jest 1 trzecia, a tutaj 3 drugie. Szukamy zakresu, gdzie to jest mniejsze od zera, czyli tego tutaj. Sprawdzamy, jakie wartości na osi x Zaznaczają ten zakres. Jest to zakres od 1 trzeciej do 3 drugich, czyli x należy do przedziału od 1 trzeciej do 3 drugich. Należy pamiętać, że tutaj trzeba dać te takie okrągłe nawiasy, żeby zakres był otwarty, ponieważ ten zakres nie zawiera w sobie 3 drugich ani 1 trzeciej, a tutaj mamy powiedzieć, kiedy funkcja jest mniejsza od zera, a nie mniejsza bądź równa 0.